Siemanko, dzisiaj na nowej wersji, bo gramy Rusha. Będziemy grać Rusha. <clears throat> Bo tam jest zadanie, fajne paki są. A. I jest w końcu szczęsny. No. Dobro, bo jak szynkę podpiekłem. Dobra.
To były mazanki, ale prawdziwe mazanki.
Dobra, Botrix jest, to tylko linki. Szybciutko.
Wersja nowa. Zaraz wam wszystkiego pokażę. Kupimy go od razu. No jak? Kupimy go od razu. A i miałem wam pokazać już 3 streamy temu i ciągle o tym zapominałem. Mój nowy outfit. Outfit nowy. Na minifigurce Lego. I kolega mojego jeszcze wam pokażę. Tylko kamerkę muszę wam puścić. Hello, hi. <laughs> Co tu się sprzedało? Coś wystawiłem. Się sprzedało. A tu może 3, może 5. 5 to niedużo. Z Unią na spacerku. Patrzcie. Jaki ubrany jestem ładnie. O. Podobny, nie? <laughs> Co? To dużo, bardzo podobny. A tu mój kolega. Czekajcie. O, proszę. Fajny szaraczek. No. O, już poszli wszyscy, bo Lego pokazuje. To ten raz, numero foot czwórka. Co to jest? SP, Argentina. Weźmiemy SP i Argentina.
Pozycja SP. Kogo tu mamy? Tego Paredesa. Paredesa. A to już wzięli SP. Dobra. Weźmiemy Argentynę. Zobaczymy, co weźmie jeden Jensen. Dobra, wziął Thurama, okej. Wszyscy zaakceptowali. Let's go, lecimy. Miały być dzisiaj kwale, ale nie wbiłem punktów, bo grałem skład Battlesy, żeby mieć numero foot zawodnika i trafiłem 8-6 babeczkę z Arkemy chyba. Albo z NFS. Babskiej MLS. No jakoś tak. A, przytrzymaj. Się przyzwyczaiłem do starej generacji, że tam wystarczyło nacisnąć, nie? X. A tu, a z Rushu to i tak trzeba przytrzymać. Let's go, lecimy. Wszyscy grają? Ło, co to jest grane? Co to się dzieje? Patrzcie, nie dogonię go. Nie zabrałem mu piłki i strzeli gola. Sam gra. O nie, wrzuci na niego. Uff, dobrze. Podaj, podaj, podaj. Podaj. Dobij! Brawo! A tu nie trzeba wygrywać przecież. Tu już na luzie gramy. Tylko punkty wbijać. O, ja jestem kapitanem, dobrze wiedzieć. Nie wiem, czy za wina, za zwycięstwo jest więcej punktów. Kurde, tu podał. Ja to nie wyszłem, a jestem kapitanem. Mogę wyjść? Nie mogę, patrzcie, nie mogę. Ble. A niby jestem kapitanem. Idę, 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 podaj, podaj, podaj! Brawo! Jeszcze to przez siebie, żeś się pochamił, nie wygramy. Nie podają, no. No podaj! Teraz podał.
Piece of defending right there. Let's go the other way now. Oh, look out. Counter looks good here. Great bit of defensive work. They'll play it safe with that clearance.
Nie poda ci.
A beautiful.
Ale to ładnie zrobiłem. Asystę mam.
Oh, and this one's for the fans in the stands who going crazy.
A ci już poddali się.
The ball could be dangerous, right?
Dopiero 3-0, jeszcze by się dało odrobić to. A już żeście się poddali.
Something here in the middle ground.
Podaj, brawo. Idę sam.
They can beat the keeper from here.
Ajajaj, poprzeczka.
Very last second, great defending.
Siema, Raul. Siemanko.
Bravo, defensa, te pasaste. Only the keeper in the way now. They saved that. Turning the game into a physical one. Dangerous looking pass.
Nie dogonię, nie przez...
Oh, and they just right before goal.
Wyjdź, wyjdź. Nie, żadnego. Plombę miałem, wiesz?
A bit of room out wide. Oh, that was a big, strong challenge. Something might be happening in this one. Look out. Hits it. The shot. Look at the goal. Golazo! What on earth was that? It's a thing of beauty. Oh my, what a finish. Great tackle. Comes away with a clean lead. Turning the game into a physical one.
No ten jeden ino ślizgi, dobra, strzelcie se. Nie strzeli se, bo liczy na asystę.
Waiting for a defender to fight. Let's see how they move forward. This could be a red light ball. Can they? Oh, what goal!
Nie, tym razem jest old next gen.
What a finish!
Next gen jest. Widzisz, <laughs> nie wiem. To widać różnicę, że to z next gen.
Absolutely wild. We've been lucky to witness this. Nice spot to get the ball again. Decent check. That's a bad place to lose the ball. How could you miss from that spot? No time wasted, and we're back on their way here. This could be a good chance.
Górą podał. Przeczytał mnie.
Very dangerous position here.
A, ciężko w raszu rozpoznać.
And that's it. Goal! It looks like they're not giving up. Maybe they can close the distance. Ball in the attacking third. And they find a teammate. As he thought of when they have a teammate on the other side,
Nasza. Dobra, kończ to już, sędzia.
Heads up, 10 seconds to go. Tracking the ball back to the middle. Keeper had to put in a bit of work there. And there you have it. What a match we've just witnessed. Thanks a lot.
Jak nie potrzebuję, to są wygrane. Siema, Krystiano, siemanko. Aż 7000 punktów, wow. To chyba jest zadanie. Nie ma nawet walkoutu. Zrobiłem 4 w FUT Champion. Miałem dzisiaj grać kwale, ale nie wbiłem punktów wczoraj, bo grałem Squad Battlesy. I u dentysty byłem, a kocia jest głodna.
Myślałem, że żarty dostała, jeszcze byś wyrobił.
A 8 piątka jest.
Tak to siedzisz jak menda przy mnie. A możesz przyłazić, to uciekniesz.
A nie ze mną idziesz. Nie ze mną idziesz. Nie ze mną.
Idziesz tam znowu. Ty, muszę iść, a nie jechać. To nie ma.
A, podgląd za 5 godzin dopiero. Kurde, jestem na nowej wersji, bym pograł teraz dywizję.
A na starej wersji mi się lepiej gra. Tak jak nie chciałem, odmawiałem sobie, żeby zainstalować, tak jak zagrałem, to mi się spodobało i mi się fajniej gra.
Ja.
Ja chyba nie będę robił tych pików. Zostawię sobie karty na architekta, jak dadzą. Na pewno dadzą jeszcze architekta nowego. Później nie będę miał kart. I manę chcę zrobić. Zmienię skład. Będzie Mane grał. Tylko nie wiem jeszcze gdzie. Bo on ma dużo pozycji.
Chodź. Idziesz czy nie idziesz? Idziesz czy nie idziesz?
Ma P, S, P, P, S, P, O, N. To może wszędzie grać. Jeszcze się dziwię, że LP nie ma. To się dziwię. Jeszcze powinien mieć LP. Albo LS. LS. Los Angeles. Nie. Los Santos. Los Santos.
Chodź. Chodź.
No idź, Sunia, z panem, idź. Idź,
Daj mi to.
nie opieraj się. Idź za spacerek, idź. Grzeczna.
Robię dzieci na
Widzisz, jak ja opowiem, to się pies posłucha mnie. Dobra, idziemy na starą wersję i zagramy Rivalsy pogramy. Żeby mieć... Ile mi punktów brakuje? To są jakieś z 5 meczy? Tylko niestety nie mogę, muszę live'a przerwać. Nie mam OBS-a, żeby wam przyłączyć grę, niestety. Przykro mi.